Stowarzyszenie Mediatorów Gospodarczych. Największa polska sieć mediatorów działających w obszarze spraw gospodarczych i cywilnych. Mamy mediatorów nie tylko w naszym kraju, ale współpracujemy z szerokim otoczeniem na świecie, ze środowiskami polonijnymi. Znamy i współpracujemy, mamy kontakt z wybitnymi ludźmi, takimi jak William Lincoln, Christopher Moore. Wędrujemy po świecie poprzez kongresy mediatorów, popularyzujemy mediacje klasyczne. A w Polsce dbamy o to, by wśród przedsiębiorców następowało porozumienie. Dotyczy to zarówno kontraktów, jak i umów długoterminowych, ale również dużych spółek, uchwał zarządów spółek giełdowych. Jesteśmy otwarci, wspieramy mediacje gospodarcze i wspieramy każdego, kto poszukuje takiej pomocy. Zapraszamy do współpracy również mediatorów. A jeśli chcesz skorzystać z mediacji, to zadzwoń 723 111 638 albo napisz sng@mediacje.pl. Mediacje i mądry Polak po zgodzie.